Kolejnym rodzajem iniekcji to są iniekcje śródskórne. Kiedy są wykonywane? Wykonywane są najczęściej, w, wykonujemy jak robimy próby tuberkulinowe, próby jakieś odczulające, czy próby um, uczuleniowe. Gdzie się wykonuje y, iniekcje śródskórne? Jak mamy kciuk, przedłużenie kciuka i w tym przedramieniu oczywiście, y, i w tym miejscu wykonujemy y, wkłucie. Nie mamy. Będzie nam potrzebny zwykły długopis, cienkopis, to co mamy do pisania. Dlaczego? Dlatego, że próbę tuberkulinową wykonujemy na jednej, drugiej kończynie, czyli przedram-, przedramieniu. Najlepiej sobie przedramię podzielić na trzy części. Ja tutaj panią doktor popiszę troszeczkę, żeby było wiadomo, mamy na trzy części podzielone i wykonujemy yy, próbę tuberkulinową, czyli iniekcję śródskórną. Co jeszcze jest ważne przy wykonywaniu próby tuberkulinowej lub różnych prób uczuleniowych, że kończyny nie dezynfe-, miejsca wkłucia nie dezynfekujemy. Oczywiście polecamy pacjentowi dokładne umycie przedramienia jednej, drugiej ręki, kończyny górnej wodą porządnie z mydłem, ale nie dezynfekujemy, dlatego że tutaj są te próby uczuleniowe, więc żeby sprawdzić, czy rzeczywiście na nic pacjent nie jest uczulony, czy ta próba fałszywie dodatnia nie wyjdzie, bo będzie pacjent uczulony na jakiś środek, y, który znajduje się w środku dezynfekcyjnym, jakiś składnik. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebna strzykawka i igła. Igły to już Państwo, pok-, Państwu pokazywałam i mówiłam, które są do, do jakich iniekcji. I tu mamy taką cienką igiełkę, która, y, która, którą możemy zrobić próbę y, tuberkulinową, czyli iniekcję śródskórną. To jest takie y, zero czterdzieści pięć i szesnaście milimetra długości. My mamy taką gotową strzykawkę tuberkulinową, czyli i strzykawkę, i igłę, dlatego że do tego, do tych iniekcji śródskórnych tej, tego płynu użyjemy, użyjemy bardzo małą ilość. Otwieramy strzykawkę i tu już mamy z igiełką, więc musimy odbezpieczyć igiełkę. My nabierzemy soli fizjologicznej, bo nie będziemy pani doktor niczego nie da-, dawać.
I mamy zabezpieczenie. Musimy sprawdzić, wypełnić igiełkę, żeby nie było powietrza. I robimy w środkowym na przykład, w środkowej części. Musimy dobrze naciągnąć skórę, tak, bo to jest śródskórnie, czyli, czyli ta pierwsza warstwa skóry musi być, yy, musimy do tej pierwszej warstwy takiej. Czyli musimy bardzo płasko trzymać igłę i wbijamy sam koniuszek igły. I podajemy, aż nam się zrobi taki bąbelek biały. Mamy bąbelek takiej średnicy. Czyli tak, podaliśmy, podaliśmy iniekcję śródskórną. Dlaczego tą strzykawką? Dlatego, że ta strzykawka jest bardzo mała i w tej całej strzykawce jest tylko jeden mililitr płyn objętości. My podajemy zero przecinek jeden mililitra, czyli taką małą jedną podziałkę podajemy próby tuberkulinowej, ewentualnie jakichś innych rzeczy, które musimy podać w, przy wykonywaniu prób uczuleniowych. Jak już podałyśmy ten zero przecinek jeden mililitra płynu, musimy zaznaczyć na kończynie, w którym miejscu było wykonywane, była wykonywana próba. Dobrze by było napisać jeszcze datę, że dzisiaj jest dwudziestego siódmego maja i godzina, godzina trzynasta, o godzinie trzynastej, dlatego że po siedemdziesięciu dwóch godzinach musimy odczytać próbę tuberkulinową. Jak się odczytuje? Linijką mierzymy, jaki mamy odczyn. Czy będzie odczyn, czy nie. Odczyn to znaczy, że taki, e, miejsce takie zaczerwienione, to jest ten odczyn po, po próbie. I wtedy mierzymy linijką i, i tak odczytujemy próbę tuberkulinową.